Opole dwa tysiące osiemnaście. Krzysztof Krawczyk ostro skrytykowany za playback. On jednocześnie śpiewa i mówi do publiczności. Krzysztof Krawczyk świętował pięćdziesięciopięciolecie twórczości. Niestety, jego występ nie przypadł do gustu widzom. Krajowego Festiwalu Polskiej Piosenki w Opolu rozpoczął się od koncertu Krzysztofa Krawczyka, który świętuje swój jubileusz pięćdziesiąt pięć lat na scenie. Artysta zaśpiewał trzy utwory ze swojego repertuaru, ale niestety jego występ zebrał głównie negatywne opinie. Dlaczego? Wszystko przez playback. Opole dwa tysiące osiemnaście. Krzysztof Krawczyk śpiewał z playbacku. Krawczyk na scenie zaśpiewał parostatek, byle było tak i ostatni raz zatańczysz ze mną. Chociaż słowo zaśpiewał wydaje się sporym nadużyciem, bowiem artysta hojnie korzystał z playbacku. Oczywiście nie umknęło to uwadze widzów, którzy szybko skomentowali to w mediach społecznościowych.